Tu kiedyś była woda. Cztery. Mm, nie wiem, jak to tam nazwać. Cztery rowy po prostu i tam cała woda. Tam dalej nawet widać przesmyk. Tutaj mamy zamurowane. Albo nie zamurowane, tylko po prostu jest tak tutaj stan wody wysoki, że nie widać tych desek. Nie, chyba jednak zamurowane, bo jakoś tak, chociaż ciężko powiedzieć, bo w ogóle tam woda nie wlatuje. Tam jest ten otwór. Wszystko tutaj dołem idzie. Widać, że powciągał się szmaty i tak dalej. Muszę uważać, bo to kurczę głęboko jest. Znaczy pływać umiem, nie? Ale po co? Ciekawe, czy ktoś tu mieszka, bo auto widzę na świebodzickich rejestracjach tam stoi przy tym domku. Czy domu. Chyba to pałac jakiś. Okna dwa wymienione i no ktoś wyjdzie, to pogada, może coś się dowiem ciekawego. Tak, siedzę. W ogóle fajny widoczek tu mam. I się zastanawiam, ile tu Niemcy musieli kasy w to wtopić, żeby pobudować takie obiekty, schrony, bunkry i to wszystko. Ile w ogóle było można zainwestować w przemysł w niemiecki i ogólnie nawet Rosja, nie? Ile by mogła po prostu na rozwój swojego państwa dać. No to idioci chcieli wojnę i co? Tyle kasy co poszło i zdrowia ludzkiego, że to głowa ma. A dzisiaj mamy to samo w Ukrainie. Ale co zrobić? Człowiek jest człowiekiem i niektórzy nie powinni akurat żyć na tym świecie i takie jest moje zdanie. Tak na to patrzę i to jednak segmentowo było układane. Myślałem, że jedna duża ta wchodziła, a tu mamy, widać szpilki i warstwy. I tak jak tam na dole już przecieka, gdzie porosło, to za jakiś czas może tak być, że po prostu dziura się zrobi. I to jest różnica jakaś pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów między tą taflą wody, a tam za tą zaporą. No i tu dramatycznie wody może ubyć, jak to się rozszczelni. No ciekaw jestem, jak to będzie.
Tak, udało mi się przejść. Jakiś kurwa lęk dostałem, nie wiem czemu. <laughs> Łapy zaczęły mi się trząść. O, wejście jest. Część mi się łapy zaczęły, ale ja też krew niedawno oddawałem. I tak oddawałem, że przytomność zacząłem tracić, no ale oddałem tyle, ile było można. No ale tak sama pani pielęgniarka, która tam była, ciśnienie mi bada i tak dalej, powiedziała, że jest pan wysoki, szczupły i może pan odlecieć, jak coś to ręka do góry. No i faktycznie odleciałem. No ale swoje zrobiłem. Krew oddana i najważniejsze. Zaraz zobaczymy, co w środku. O matko, jak tu nisko. O, jeszcze pająki, nie chcę mi się cofać. Po te... No ale żem poszedł, co? He, he, he. Ale żem poszedł daleko. Dziady, no. Jest tego plus. Przynajmniej możemy zobaczyć, jak te drzwi wyglądały, nie? Takie zawiesia miały. Grube. Cztery. A, przesuwało się od środka. Kurde, szkoda. No, widać, że dawno już nie otwierana. Ciekawe, czy w ogóle się ruszą. Ale szkoda, no. Ja się cieszyłem. Jak murzyn latarką. Nie poddaję się, szukam dalej, może coś jeszcze się znajdzie. Widzę, że ścieżka wydeptana jest. I może coś tam będzie. Co tu mamy? Nic. Kupa gałęzi. Oła. No to może dziki chodzą, dlatego tak tu wydeptane. Tak, bo tam błoto jest. Tu legowisko mogli mieć. Chyba że jest jakieś wejście, ale czy ja wiem. Może taki gruby mur zrobili. Nie, nie idę.
Dobra. Będę się zwijał. Nie wiem, co tu jest, ale takie granitowe są kamloty. Może podpierają to, żeby napór wody nie wypchał, ale grube. A tu już dalej mamy beton. Tu też szyny. To już normalne szyny, ale tam od kolei wąskotorowej były szyny powsadzane. Łabądki. Trawa tu skoszona jest. Czyli ktoś tu przyjeżdża. Coś tu się dzieje. Po młynie to chyba tylko gruz został. A panowie coś tam robią na rębaku. Z tego co się dowiedziałem, tutaj hodowla ryb była. To są ślady po kulach. Znaczy po kulach, no po pistolecie albo karabinu. Prawdopodobnie karabin. Nie wiadomo po co, ale ktoś strzelał. Ogólnie tutaj jest prowadzona mm, działalność, z tego co się dowiedziałem. Te pomieszczenia zostały zaadoptowane, szczególnie tamta część.
Nawet widać, no bo nowoczesne, prawie nowoczesne rzeczy stoją, tak? Komputery i tak dalej. Natomiast yy, środek się nic nie zmienił, co tu się dowiedziałem od pana. Tak zostało to porzucone, tak nadal jest. Więc jakieś tam malowidła i tak dalej, stare maszyny, to wszystko stoi. On tylko chce zaadoptować tamtą część pod swoje potrzeby i no i tak budynek stoi.